Jaki cel ma to zgrupowanie?
No jak to zgrupowanie, troszeczkę gdzieś popracować nad kondycją i również integracyjne, bo mało czasu spędziliśmy jako drużyna razem, także jak najbardziej jest to potrzebne, żeby tego czasu razem trochę spędzić.
Codziennie mamy trzy takie jednostki treningowe. Rano jest to trening w naszym studiu treningowym na Irysowej. Są to zajęcia siłowe albo mobility. W połowie dnia mamy taki trening biegowy i w koniec dnia to są zajęcia takie wyciszające, dużo pracy takiej na strukturze, dużo rozciągania, więc no jest to taki około 3 godziny dziennie zajęć plus zajęcia z fizjoterapeutą tutaj na rehabilitacji.
Każdy ma jakiś tam swój typ, tok przygotowania, gdzieś to też przełamanie, coś innego, inne ćwiczenia, inni trenerzy, także na pewno to zmienia trochę i urozmaica te przygotowania.
Intensywność jest bardzo, bardzo duża i tempo też, także jest to crossfit, fajne też ćwiczenia, bo krótkie, a bardzo intensywne i na pewno pot trochę nam wyleci.
Te treningi, które prowadzimy, też polegają często na współpracy, więc dużo ćwiczeń w parach, w trójkach, gdzie gdzieś tam no, ta współpraca, myślimy, że to się potem może też przełożyć w jakiś sposób na współpracę na torze.
Na dzień dzisiejszy wszystko mogę robić, z żadnym ćwiczeniem nie mam <clears throat> kompletnie jakiegoś tam problemu, także z tego się cieszę.
To jest taki sprawdzian dla nas, bo każdy gdzieś tam z zawodników starszych przygotowuje się indywidualnie, ma swój cykl przygotowania, także to jest taki sprawdzian dla nas, żeby zobaczyć, w którym miejscu jesteśmy i nad czym trzeba popracować.
Tomek Gapiński przeszedł niedawno zabieg wyciągnięcia tego żelastwa, które miał w obojczyku. Jak to może wpłynąć na jego przygotowania?
No na pewno szkoda, że tak późno on to zrobił. Nie było innych wolnych terminów, żeby zrobił to prędzej. Zrobił to teraz i myślę, że około 2 tygodni przerwy w zajęciach będzie miał. Może jakieś tam drobne przebieżki sobie robić, nic więcej. Na razie nic, ale mówię gdzieś tam po tygodniu dopiero może lekko zaczynać ale mam nadzieję, że nadrobi to, bo to tylko 2 tygodnie to także nie zrujnuje się tego, co się zrobiło do tej pory.
Jest to dla nas takim punktem wyjścia. Mamy w składzie nowych zawodników, którzy mają swoje problemy zdrowotne. Chcemy ich poznać, chcemy też wiedzieć, na czym się skupić w trakcie sezonu, bo współpracujemy w skali całego sezonu.
Mają sprzęt, z tego co słyszałem, i mnie to tylko cieszy, mogę powiedzieć tak, że będziemy mieli taką opiekę.
Każdy ma gdzieś tam jakąś, powiedzmy, swoją urodę i teraz tutaj poznają nas rehabilitanci, wiedzą, komu co dolega, żeby gdzieś tam w tym sezonie wiedzieć, czemu zapobiegać.
W żużlu myślę, że jest przede wszystkim siła, może nie tak duża, ale ta wytrzymałość, żeby wytrzymać te 60 sekund. No i jakby jechać bieg po biegu, no to drugie 60, także nad tym pracujemy i myślę, że to przyniesie jakieś fajne efekty.